To są mało znane kadry z mocnym przesłaniem, które powinieneś zobaczyć. Zbigniew Stonoga, działacz społeczny, przedsiębiorca i człowiek represjonowany przez rząd PiSu do tego stopnia, że dostał wylewu podczas tortur, przebywając nielegalnie w więzieniu. W sprawie naruszania jego podstawowych praw człowieka interweniował sam O N Z. Na chwilę obecną posiada już sto dwadzieścia osiem uniewinnień i liczne odszkodowania. Pracownia artysty. Pierwsze zdjęcie wykonane metodą dagerotypii przez francuskiego wynalazcę Louisa Jacques'a Mondy Daguerre'a. Choć nie wymagała już wielogodzinnego naświetlania żądanego obrazu, to nadal obligowała nieruchomych obiektów. tysiąc osiemset trzydziesty siódmy rok. Tak wygląda meczet w afrykańskim mieście Dżenne. Jest to największa gliniana budowla sakralna wpisana na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Pomimo ortodoksyjnej religii nie występują tu charakterystyczne dla islamu strzeliste wieże minarety. Brylant Cullinan jeden zdobiący królewskie berło w Londynie, znaleziony w tysiąc dziewięćset piątym roku na terenie R P A, jako najdroższy w historii diament o wadze trzy tysiące sto sześć karatów. Warty był czterysta milionów dolarów. Cullinan jeden jako największy jego element przechowywany jest obecnie w Tower of London. Dzięki za oglądanie.